Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj oglądamy filmy, gdzie ludzie naprawdę są bardzo, bardzo kreatywni. Jeden taki odcinek był u mnie na kanale i bardzo wam się spodobał, dlatego postanowiłem oczywiście nagrać kolejną część, moi drodzy, kreatywnych ludzi. Więc to jest tak jakby połączenie e, kreatywności z satysfakcją, moi drodzy. Czyli taki jakby satysfakcjonujący również odcinek, ale wy takie bardzo lubicie, więc no, no raczej się powinniście cieszyć, tak? Trzy sekundy, moi drodzy, macie, żeby zostawić suba, bo nie wiem, czy widzicie, ale brakuje jakieś, nie wiem, trzy tysiące subów do siedmiuset tysięcy, dlatego zasubskrybujcie ten kanał, moi drodzy. Tam na dole trzy, dwa, jeden, dziękuję. Dziękuję, moi drodzy, wszystkim za subskrybera. I tyle, nie? Łapeczki to tam już swoją drogą się odcinek spodoba. Oglądajmy! Lecimy, moi drodzy, i tutaj mamy, nie wiem, wygląda jak takie jakby skrawek planety, ale to nie jest, to jest na pewno nie skrawek planety. Ale piękność. Powiedz, że to będzie stół, powiedz, że to jest blat od stołu. Jakie to jest piękne. Jakie to jest w ogóle grube, widzicie to? Ale to jest przepiękne, zaraz... Patrz! Przewidziałem przyszłość! Tak jest! Nadaje się do tego, moi drodzy, ale jaki piękny stół, mój... Co jak co? Nie dość, że własnoręcznie zrobiony. Ach, szkoda. Tak samo ta ściana. Też, bo są kreatywni ludzie, moi drodzy. Wszystko jest własnoręcznie praktycznie robione. O, ale piękne. To wygląda... Wiecie, co mi się z tym kojarzy? Z, z tymi gąbkami akustycznymi. Piankami bardziej, piankami akustycznymi. I tylko z tymi mi się to kojarzy, z takimi kolcami, ale wygląda to fajnie, bo to jest no takie jakby, wiecie, to jest takie trzy D. No i o, normalnie jest trzy D, ale jeszcze to tak jakby się uwypukla. Te góry tak jakby zrobione. Naprawdę, naprawdę chłop ma do tego głowę. I na mojej ściance tutaj chciałbym, chciałbym coś takiego od takiego artysty. Chciałbym coś takiego zobaczyć, moi drodzy. Może to nawet fajnie właśnie działa na wygłuszenie pokoju, nie? To jest na obrazie, czy to jest wypukłe? Bo teraz ja, ja mam teraz ból głowy. No nie gadaj, że on to narysował. Nie, nie, to nie, to jest, to jest przyklejane. Dobra, już się wystraszyłem, że on to jeszcze narysował. To już w ogóle bym był w innej bajce. Ale i tak chłop to mega dobrze robi. No to po prostu na jakimś płótnie zrobił w ogóle, nie? Kurde, artysta, no to jest artysta, moi drodzy, kreatywność, artysta. Dalszy ciąg, moi drodzy, odcinka. Co się tutaj wydarzy? Ogólnie to jest strasznie dużo właśnie filmów, jak ludzie na przykład malują, coś tworzą. Głównie, no to jest kreatywność właśnie, dlatego na tym ten film prawdopodobnie polega, więc nie wiem nawet dlaczego wam to tłumaczę. Jest osoba, która maluje coś, ma suszarkę, ma pędzelek i suszy sobie z bomby. I to, o kurde, to, to jest zamek, to jest prawdopodobnie zamek ten w lewym górnym rogu. A tutaj mamy, Jezus, to jest creepy. To wygląda jak postać. To jest creepy. O co tu chodzi? Jakby tam ludzie byli w takim świetle, faktycznie. No to jakby taki wielki stwór. Jakiś gościu z kapturem, który jest gigantyczny i są ludziki. A to jest już, tu trzeba mieć, wie, wiecie już, kreatywność właśnie, no kreatywność, no. Wyobraźnia i tak dalej. Fajny pomysł na obraz, naprawdę. Taki nietypowy, totalnie. O, to będzie dobre, to będzie dobre.
Oj, coś czuję, że to będzie fajnie wyglądać. Jeszcze sfalowano. Mm. Jak on te farby tak ułożył, że one są w, w, właśnie w, w taki sposób ogarnięte? To jest naprawdę ładne. To i na trzy obrazy zjedzie. Fajnie on na, na tą sz- szufelkę miał z tego nawalone fest. No i mamy, prawda, taki szlaczek i powiesić tylko na ścianie. No wygląda to dosyć, dosyć. Ja bym na przykład takiego obrazu nie chciał, ale wiecie. Są różne jakby kierunki artystyczne, nie? Wszystko może być, nawet jakby... Nawet ładnie to wygląda. No, na razie nie podoba mi się to jakoś bardzo, ale jeszcze więcej. No więc taki obraz, no i dlatego to jest ta sztuka dziwna, nie? Jednak wiecie, inne zastosowania zamiast malować, to jest użyty balon, no. I to, i to jest cała, cała kreatywność jest w tym, tak? Że to jest balonem zrobione. A ludzie budują z jakichś desek, nie wiem co to jest. Wygląda jak żagle to u góry, ale nie mam pojęcia jakie, co to będzie na, koń, na samym końcu. Jakby oni strugają w drewnie coś, albo to jest z piasku, to jest z piasku. Nie no, god, to jest statek. Jacht taki ogromny. Nie, to jest z piasku zrobione, co? To jest zarąbiste. Tylko co, jak ten piasek się tak utrzymuje, jakiś zbyt, zbity piach w ogóle. Jakie budowle chore, patrzcie to. Co to są za kozaki? Jak oni robią w ogóle, że ten piasek się tak nie... O Boże, to już w ogóle mi... Przepiękne. Tylko jak oni to robią, że ten piasek się nie rozpada? O, to mi się kojarzy z takimi bluzkami, może, nie wiem, może ktoś z was ma. O, utnie to i to poleci do góry. To jest świetne, już to widziałem też na satysfakcjonujących odcinkach. Jak to leci do góry. Koń! O, ale aż tak dobrze to nie wyglądało, to jest koń. I jak mu się nogi w ogóle ten ruszają, jakby on biegł. Biegł do nieba. Lecimy dalej, nie wiem, zawija tutaj sobie jakiś metal. O, i czy to jest? Wygląda jak plastelina, ale to, to jest plastelina chyba taka. Dobra, dajmy na to, że to jest plastelina, ale wydaje mi się, że to jest coś innego. Jaki, jaki rekin, jaki on rekina owalił z tej plasteliny. Napiszcie, jaki, jaki to był materiał, bo zapomniałem. Mi się wydaje, że właśnie to nie jest plastelina, ale coś innego. Kiedyś na plastyce z czegoś takiego robiłem. Jak to zaschnie, to tak, o Boże, jaki ładniusi. To jest piękne. O, i tutaj mamy zastosowanie jakiejś kartki w ogóle teraz, nie wiem. Są obrazy robione naprawdę z tak dziwnych rzeczy. No z kartki. Z pogniecionej kartki jakby. O, z tych spray. Kto widział gdzieś w Polsce, jak osoba właśnie na ulicy robiła z takich spray obrazy? Wydaje mi się, że powinien każdy, bo ogólnie tego jest pełno. Na Mazurach, nad morzem, w górach pewnie też. Wszędzie, w Zakopanem, wszędzie. W Krakowie na pewno też, wszędzie. Ale gdzieś na ulicy zawsze się rozkładałem z takimi właśnie, se sprayują, ale wygląda to... Jo, nie mogę i tu jest taka dziura. Okej, co to jest?
Co? Czy to jest namalowane? Nie, dobra, poddaję się. To jest to... O, to jest namalowane. To jest jakiś żart. Nie. To jest zbyt prawdziwe, żeby było prawdziwe. To jest... To niemożliwe to jest. Czekajcie. O kurde, to jest serio na... To było namalowane. Nie, ja się... To była najlepsza rzecz w tym odcinku. Niemożliwe, jakaś butelka. O, to jest tabasco. <laughs> Tabasco, butelka tabasco, moi drodzy. Nie, no nie gadaj, że ona człowieka zrobi z tego piasku. To jest już sztuka na poziomie hard. Co prawda tamten obraz rozwalił i tak wszystko i tego się nie da przebić. Ale żeby w piasku zrobić człowieka, jak to działa? Czy wy... O, to jest niemożliwe. Ja nie mogę, mi to ryje mózg. <laughs> Z blizn zrobić sobie tatuaż. Wyglądało brzydko, teraz wygląda rewelacyjnie, serio. Ej, naprawdę, zastosowanie jest mega. Jak, jak komuś się coś nie podoba. Moi drodzy, w tym odcinku bo to było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się już jutro. Jutro, nie? No Jezu, jutro, widzowie, co dwa dni są odcinki na tym kanale. Ale na gamingowych są codziennie. Subskrybujcie kanał przede wszystkim, siedemset tysięcy już jest tak blisko. Prawdopodobnie, za dwa dni raczej będzie odcinek, postaram się. Wy mnie motywujcie. Elo.